Piętnaście ukrytych mąk Pana Jezusa w ciemnicy. Błogosławiona Maria Magdalena Martinengo, kapucynka żyjąca we Włoszech, miała wielkie nabożeństwo do męki pańskiej. Pragnęła poznać męki, jakie Pan Jezus wycierpiał w nocy przed swoją śmiercią. Jej to Pan Jezus objawił piętnaście ukrytych mąk, jakie wycierpiał w ciemnicy. Oto co Pan Jezus jej powiedział. Żydzi uważali mnie za największego złoczyńcę i znęcali się nade mną w następujący sposób. jeden. Powiązali liną nogi i ciągnęli mnie po kamiennych schodach do lochu. Wrzucili mnie do cuchnącej ciemnicy pełnej nieczystości. dwa. Zdarli ze mnie szaty i kłuli mnie żelaznymi szpikulcami. trzy. Związanego sznurami ciągnęli po ziemi, rzucając od ściany do ściany. cztery. Zawiesili mnie na belce, na luźnym węźle, który się rozwiązał i spadłem na ziemię. Tą torturą rozbity płakałem krwawymi łzami. pięć. Przywiązali mnie do słupa i ranili moje ciało na różne sposoby. Rzucali we mnie kamienie i przypalali rozżarzonymi węglami i pochodniami. sześć. Przebijali mnie szydłami, szpikulcami, włóczniami, rozrywali mi skórę i ciało. siedem. Przywiązanemu do słupa podsuwali pod bose nogi kawałki rozżarzonego żelaza. osiem. Na głowę wgnietli mi żelazną obręcz i oczy zawiązali mi brudną szmatą. dziewięć. Posadzili mnie na siedzenie pokryte najeżonymi gwoździami, które wyryły na moim ciele głębokie dziury. dziesięć. Na moje ciało wylali rozpalony ołów i żywicę, a potem gnietli mnie na stołku pełnym gwoździ, które coraz głębiej wbijały się w moje ciało. jedenaście. Na moje poniżenie i udrękę, na miejsce wyrwanej brody powtykali druty. dwanaście. Rzucili mnie na belkę i przywiązali mnie do niej tak ciasno, że zupełnie nie mogłem oddychać. trzynaście. Gdy tak leżałem na ziemi, deptali po mnie, a jeden z nich, stawiając nogę na mojej piersi, przebił mi cierniem język. czternaście. Do ust wlali mi najohydniejsze wydzieliny i obsypywali najohydniejszymi zniewagami. piętnaście. Związawszy mi na plecach ręce, rózgami wypędzili mnie z więzienia.
Ty moje ukryte cierpienia ofiaruj Ojcu Niebieskiemu za grzechy ukryte, które bardzo ranią serce moje, szczególnie gdy dusze ukrywają je przy spowiedzi. Córko moja, pragnę, abyś te moje piętnaście ukrytych tortur dała wszystkim poznać, aby każdą z nich uczczono. Każdy, kto codziennie jedną z nich, z tych nieznanych tortur z miłością ofiaruje i gorliwie odmówi poniższą modlitwę, otrzyma nagrodę w dzień sądu. Panie mój i Boże, pragnę stale czcić Twoje nieznane piętnaście tortur i Twoją przenajdroższą krew tam przelaną. Ile ziaren piasku na ziemi, ziaren zboża na polach, ździebeł traw na łąkach, liści na drzewach, kwiatów w ogrodach, gwiazd w niebie, aniołów w niebiosach i stworzeń na ziemi, tylekroć tysięcy razy bądź uwielbiony, pochwalony i uczczony mój Panie Jezu, miłości najgodniejszy. Niech tyle tysięcy razy Najświętsza Maryja Panna, chwalebne chóry aniołów i wszyscy święci czczą Ciebie, Twoje przenajświętsze serce, Twoją krew przenajdroższą, Twoją ofiarę za ludzkość i Twój przenajświętszy sakrament. Chwałę, cześć i uwielbienie niech oddadzą Ci wszyscy ludzie teraz i na wieki. Tyleż razy, o mój Jezu, pragnę Ci dziękować, składać cześć i uwielbienie na wynagrodzenie Ci za wszystkie przez Ciebie doznane zniewagi i chcę do Ciebie należeć ciałem i duszą. Tyleż razy żałuję za me grzechy. Przepraszam Ciebie, o mój Jezu, Panie mój i Boże mój, i proszę o przebaczenie i miłosierdzie nad nami. Twoje nieskończone zasługi ofiaruję Ojcu Przedwiecznemu na wynagrodzenie za moje grzechy i za kary zasłużone przeze mnie. Mocno postanawiam zmienić moje życie i proszę o Panie, aby ostatnia godzina mojego życia, moich najbliższych oraz wszystkich grzeszników całego świata była pełna szczęśliwego pokoju. Proszę także o uwolnienie dusz czyśćcowych, tych mi najbliższych, jak i wszystkich w czyśćcu cierpiących. To miłosne uwielbienie i wynagrodzenie ponawiać pragnę każdej godziny dnia i nocy, aż do ostatniej chwili mojego życia. Proszę Cię, mój najukochańszy Jezu, byś to moje szczere pragnienie w niebie zatwierdził i nie pozwól, aby ani ludzie, ani szatan, szatan w tym nie przeszkodził. Amen.